Obecnie posłów chroni immunitet. To oznacza, że nie mogą być pociągani do odpowiedzialności karnej. PiS, jeśli wygra wybory, chce to zmienić. Wówczas, jeśli poseł, sędzia, prokurator wszedłby w konflikt z prawem, mógłby na wniosek prokuratora generalnego zostać aresztowany. Czy to dobry pomysł? O to zapytamy w maratonie subiektywności. Czy prokuratorzy, sędziowie i politycy powinni być chronieni immunitetem?
Dawni prokuratorzy?
Również. Jak wszyscy, to wszyscy.
Powi- nie, nie powinni.
Dlaczego?
Na równo powinni być traktowani.
Tak jak obywatele?
Tak jest, oczywiście.
Powinni.
Powinni.
Nie.
Dlaczego?
Tacy sami ludzie jak i my.
Nie.
Nie?
Nie.
Dlaczego?
Dlatego, że to każdy, taki sam człowiek jak każdy inny.
Tak. Zdecydowanie.
Dlaczego? To obywatel jak każdy inny. Bardzo często to słyszę dzisiaj w sądzie.
A, a trójpodział władzy to jest ważne. Dlatego ci ludzie muszą mieć immunitet. Po to, żeby jedna władza nie atakowała drugiej. Tylko z tego powodu.
Nie.
Dlaczego?
No krótko powinni odpowiadać, jak rozrabiają.
Aha, czyli tak jak zwykły obywatel.
Tak jest, jak każdy z nas.
A nie uważa pan, że to może e, grozić pewnymi konsekwencjami? Jednak od tych osób więcej zależy od, ode mnie czy od pana.
No na pewno tak, ale powinni odpowiadać. Tak jak każdy obywatel.
No bo jest taki pomysł, Prawo i Sprawiedliwość ma, że po wygranych wyborach będzie właśnie chciał wprowadzić taką zmianę. E, problem chyba w tym, że byłoby to na wniosek, odbywałoby się to na wniosek prokuratora generalnego, a to jednak jest polityk.
To jest polityk i polityk, który będzie popychany w kierunku takim, jakim będą chcieli.
Czyli tutaj taka zmiana nie jest do końca chyba dobra.
Dobra by była, tylko to musiałby ktoś nadzorować, ktoś, kto jest obojętny.
Aha, czyli sędzia, ale niezależny.
Niezależny, absolutnie niezależny.
Wie pan co, zostawmy te kwestie politykom. Oni są od tego, żeby ustalać prawo. A my powinniśmy uszanować to.
To są tacy sami ludzie, jak i my, mówią jeleniogórzanie i turyści, którzy dzisiaj odwiedzili nasze miasto.